To jest drugi etap budowy Śląskiego Międzyuczelnianego Centrum Edukacji i Badań Interdyscyplinarnych. W tej nazwie się bardzo dużo rzeczy kryje, już nie będę może mówić o tym, że to jest śląskie, że to jest międzyuczelniane, ale nacisk bym położył na badań interdyscyplinarnych. To znaczy, że przedstawiciele dyscyplin, które tutaj są reprezentowane przez uczonych, jak fizyka, chemia, nauki o materiałach i wszystkie poddyscypliny, które w ramach tych dziedzin są realizowane, powinny doprowadzić do tego, żeby na ich styku realizować wspólne badania, a jednocześnie te wspólne badania były możliwe do zastosowania.
To Centrum Nauk Stosowanych to jest taka wisienka na torcie tego, co już tutaj istnieje, bo nagle dodajemy laboratoria, które przeniosą to, co robią teoretycy w istniejących już laboratoriach w tym ośrodku, do laboratoriów, w których będziemy poszukiwać rozwiązań praktycznych. I podejrzewam, że laboratoria te spełnią także oczekiwania tych wydziałów czy tych jednostek uniwersytetu, które tutaj nie mają swojej siedziby, a które mają pomysły. Nowe kierunki, które tutaj powstają, są wspaniałym dodatkiem do oferty, bo o tym musimy mówić, do oferty dla studentów nie tylko z Polski, ale z całej Europy, do tego, co daje Politechnika Śląska. I być może uda się tak mocno współpracować z innymi uczelniami, że studenci przyjeżdżając na Uniwersytet Śląski będą mogli rozwijać swoje zainteresowania, być może na Politechnice Śląskiej.